Szczęść Boże, witajcie w kolejną niedzielę. Dzisiaj mamy obraz Królestwa Niebieskiego podobny do panien. Pięć roztropnych, pięć głupich, jak mówi Biblia. I do nich porównuje Jezus Królestwo, które czekają na przyjście oblubieńca. Te roztropne mają oliwę, nieroztropne nie wzięły zapasów. I co się dzieje, kiedy oblubieniec zbliża się do yy, właśnie pan, do tych panien? Wtedy obudziły się wszystkie panny i przygotowały lampy. Głupie powiedziały do rozsądnych: podzielcie się z nami oliwą, bo nasze lampy gasną. Ale rozsądne odpowiedziały: o nie, gdyż mogłoby nie starczyć i nam, i wam. Idźcie do sprzedawcy i kupcie sobie. Gdy one odeszły, przybyły, przybył pan młody. Te, które były przygotowane, weszły z nim na wesele i drzwi zamknięto. Później przyszły pozostałe panny i wołały: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on im odpowiedział: zaprawdę zapewniam was, że was nie znam. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Ta dzisiejsza przypowieść związana z pannami roztropnymi i głupimi, jak mówi Biblia, uświadamia nam jedną bardzo konkretną prawdę. Tam po drugiej stronie nieba nie będzie Mirek Ładniak, Krzysiek Karolina, tylko będzie zupełnie inny znak rozpoznawczy. No bo zobaczcie, te panny roztropne i nieroztropne, które czekały na oblubieńca, one musiały go znać. Myślę, że oblubieniec też je znał. Musiał być z nim w relacjach. I kiedy te nieroztropne poszły po oliwę, bo po prostu zapomniały tej oliwy, kiedy wróciły z zaopatrzonymi lampami, nagle Pan mówi: nie znam was. To oznacza, że po drugiej stronie nieba, tam gdzie będziemy w życiu wiecznym, będzie znak rozpoznawczy. Moje dobro, moja miłość, moje otwarcie na drugiego człowieka, moje dobre uczynki, które sprawiłem dla drugiego człowieka, wszystko to, co uczyniłem dla innych z miłości do Chrystusa. To będzie nasz znak rozpoznawczy, po tym będziemy rozpoznani tam w niebie. To jest bardzo ciekawe i myślę, że warto o tym pamiętać. Tym bardziej, że dzisiaj panny roztropne jawią się jako w oczach świata jako te głupie. No bo dlaczego nie wzięły oliwy? Może były cwaniakami te panny nieroztropne? Bo kolejny raz nam się uda. A może żyły chwilą, chwilo trwaj, choćby jutro piekło, dzisiaj będę się radował, a co mnie tam obchodzi, co się będzie działo później. I nagle zaskoczenie w pewnym momencie, że tym razem się nie udało. A więc w oczach świata ta roztropność, ta miłość, ta dobroć, ta życzliwość, czyli wszystko to, co jest oliwą pomagającą nam dostać się do nieba, jest głupie i nierozsądne.
A Chrystus mówi, czuwajcie i trwajcie. Nie znacie dnia ani godziny. Nas uświadamia i chce, żebyśmy na swoje życie dzisiaj spojrzeli z perspektywy tej wieczności. Czy warto być roztropnym? Jeżeli jesteś wierzący, to wiesz, że nie masz innego wyjścia. Więc zachęcam nas wszystkich, żebyśmy się nie dali omamić temu światu, w którym mamy czas. Jutro nie jest dla nikogo zagwarantowane. Nie odkładajmy, co często powtarzam, tego języka miłości na później. Kocham, dziękuję. Dobrze, że jesteś. Bądźmy otwarci i kochający drugiego człowieka. To jest nasza nagroda, którą odbierzemy po drugiej stronie życia. Obyśmy się tam spotkali.